Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Janek, czyli JanSiotr i dzisiaj będziemy robić kulki proteinowe, tak jak widzicie po tytule. Oczywiście pokażę Wam najlepszy przepis, jakiego ja używam. Dzisiaj będziemy robić kulki o smaku morwy. Zobaczymy. Już jedną porcję robiłem, ale wyszło jej za mało, więc robię drugą. No i postanowiłem Wam to nagrać. To będzie taki prosty przepis z prostych składników. Dobra, ja nie przynudzam. Oczywiście zostawcie suba i łapkę w górę, bo lecimy po 100 subów do końca wakacji i na końcu filmiku będzie rozstrzygnięcie konkursu z kamienia. Dobra, ja się z Wami żegnam i zaczynamy robić kulki proteinowe. Elo! A więc, jak mówiłem, dzisiaj będziemy robić kulki proteinowe i do robienia tych kulek będzie nam potrzebne następujące składniki. Na końcu będzie zrobiona taka lista na czarnym tle, gdzie będą wypisane wszystkie składniki. Po pierwsze, mąka kukurydziana, po drugie, mąka pszenna, po trzecie, mąka wieloziarnista, po czwarte, pokarm dla ptaków, czyli takie dla kanarków akurat ja mam, płatki owsiane, jajko, dip, olej, cukier i sól. Dobra, no więc przechodzimy do mieszania i robimy. Elo! Na samym początku dodajemy mąki kukurydzianej. Ona ma nam nadać miękkość kulce. Jeszcze troszkę. Nie wiem, ja to zawsze robię na oko. Wystarczy. Tyle. Lecimy dalej, kolejny skład. Teraz mąka pszenna. Jej tak sypiemy tyle samo co tej kukurydzianej, nawet mniej. Wystarczy. Dobra. Tyle. Lecimy po wieloziarnistą. Leci mąka wieloziarnista. Dobra. Tej. Tak, to ma nadać twardość naszym kulkom. Wystarczy. Dobra. Z sypkich takich produktów to będzie gdzieś tyle. Jeszcze trochę kukurydzianej, bo trochę za mało. No i dobra. I teraz zajmiemy się dodatkami do naszych kulek. I mieszamy nasze wszystkie mąki. Dobra. Mieszamy, mieszu, mieszu, mieszu. I z takich mącznych będzie tyle. Dobra, lecimy z dodatkami. No to lecimy z dodatkami. Jest pies szczeka, ale ten. <laughs> Lecimy z dodatkami. Teraz dodajemy pokarm dla kanarków. Ok, sypiemy tego. Ja dużo, bo robię akurat takie bardzo ziarniste te kulki proteinowe. Wy trochę możecie mniej. Ja tyle i ok. Lecimy kolejne dodatki. Teraz płatki owsiane lecą.
Możecie też je zmielić. Ja teraz w tej partii dodaję w całości, tylko normalnie bym mielił, ale już nie mielę. I lecimy. Mieszamy to i lecimy z dodatkami płynnymi. Elo. Z dodatków płynnych to będzie do jajka dodajemy trochę oleju. Potem dodajemy barwniku. Znaczy najpierw dodamy atraktoru. Jakiego zapachu chcemy mieć kulki proteinowe. Ja w tym przypadku daję morwę. I dodam barwnik, żeby zafarbić całe ciasto. Dobra, lecimy z tym. Dodajemy najpierw ten, to samo jest czerwone, ale barwnik też mam czerwony. O, lejemy, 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 lejemy. Wystarczy. Ok. Mamy tyle o tego. I dodajemy potem barwnik i bełtamy, żeby to rozmieszać. I dodajemy już do części sypkiej. Jeszcze do części sypkiej dodajemy sól i cukier. To tak szczypta soli, szczypta cukru, żeby to nam to zakonserwowało. Dobra, mieszam, wlewam i powiem Wam co dalej. Elo. Jajko zostało rozbełtane. Mamy jajecznicę. Okej, żartuję oczywiście. Teraz do tego dodajemy sól, szczyptę soli, szczyptę cukru i wymieszamy tą szczyptę soli i dodajemy to. Oczywiście jeszcze potem do tego dodajemy, do tego ciasta będzie za słabe, za bardzo, za mało klejące, więc dodajemy całą szklankę wody. Oczywiście z barwnikiem. Dobra, robimy to. Mieszamy szczyptę soli, szczyptę cukru z wszystkim. Rozmieszujemy. Wyszło tego więcej niż się spodziewałem, ale okej. Okej. I dolewamy część płynną. Tup, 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 tup. Wychodzi nam glutek. Mieszamy glutka i potem do tego dolewamy wodę i mieszamy znowu. Dobra, widzimy się, jak już powstanie ciasto i będziemy gnieść. No to gnieciemy ciasto. Dobra. I jak ugnieciemy, wkładamy do pistoletu i do rolera i zobaczymy, jakie wyjdą. Dobra, teraz czerwona morwa. Lecimy dalej. Gnieciemy. Ciasto już ugniecione. Teraz do pistoletu i do rolera. Dobra. No zobaczymy, jakie wyjdą kulki. Myślę, że fajnie, twarde, ale klejące ciasto. Dobra, robimy i pewnie z jakiejś produkcji, jak będę robił, to wam jakoś nagram, jak się rolują kuleczki. Dobra, no to robimy.
Kulki już zrobione, kulki już zrobione. Tutaj wcześniejsza produkcja, pomarańczowe, a tutaj teraźniejsza produkcja, czerwone. Zobaczymy, będziemy sypać, zobaczymy. I tyle, to by było tyle zrobienia kulek. No i widzimy się przy ogłoszeniu wyników konkursu z kamienia. Elo. A więc jak już mówiłem, przechodzimy do rozstrzygnięcia konkursu. Wchodzimy na filmik. Oczywiście stopujemy. Pod filmikiem 116 wyświetleń, 6 komentarzy, 7 komentarzy. No i dobra, zobaczymy. Jest trzech, znaczy w sumie jeden zwycięzca, bo myślałem, że się więcej ludzi zgłosi. Jak tak będzie powyżej 20 komentarzy, to wtedy wybierzemy trzech zwycięzców, ale teraz będzie jeden zwycięzca, do którego polecą albo kulki, albo zanęta, albo dip do wyboru. Oczywiście ten, kto wygra, niech się zgłosi na Instagrama, który będzie podany w opisie filmu. Instagram JanSiotr. I dobra, Instagram będzie podany w opisie filmów i po prostu napisać do mnie i ten, dalej wszystko się dogadamy. Dobra, my przyklejamy adres, Ctrl C i wklejamy do generatora komentarzy. Oczywiście nie, żeby się nie powtarzało. I ok. I dobra. Teraz nam nabiera komentarzy i startujemy. Zobaczymy. Start. Nie. A, bo tu trzeba jeszcze. O! Ok. Get your comment 5. Dobra, jest losowanie. Ok. Kto wygrał? Wygrał Błażej Rybak. Jakikolwiek komentarz. Proszę pomarańcze, może wygram. No, jednak wygrałeś. Dobra, gratulacje oczywiście. No i zgłoś się na mojego Instagrama, to pogadamy i tak dalej. Dobra, to by było na tyle w tym filmiku. Dzięki za oglądanie. Zobaczymy. Błażej Rybak. Dobra, zgłoście i lecimy dalej. Zostawcie suba i łapkę w górę, bo na 100 subów będzie kolejny specjal. Tym razem będą trzech zwycięzców. No i dobra. Zostawcie ten suba, bo do końca wakacji chcemy dobić 100 subów. No i dobra. No i lecimy. Wpadajcie na kolejne i poprzednie filmy. No to zawsze jest ten. Dobra, koniec gadania. Elo, dzięki za oglądanie.